Brakujące ogniwo do nas dotarło, czyli ten zacisk tokarski ze szczękami. Praktycznie on jest, jak widzieliście, kiedy go montowałem, ta tuleja redukcyjna, ona jest dostosowana do średnicy i rodzaju gwintu, który mamy na samym tutaj uchwycie, czy sorry, w samej tokarce. Elementy, które można tutaj będzie montować, będzie można to robić na wiele sposobów, prawda? Od tak zwanej chyba gorącej śruby, którą się będzie mocowało tutaj, czy wiercimy najpierw otwór w materiale, wkręcamy to i następnie mocujemy tutaj tą śrubę w szczękach. Myślę, że to również Wam gdzieś tam w kolejnych filmach będę pokazywał, więc tutaj nie będę się jakoś bardzo na tym skupiał. Czyli to jest jeden ze sposobów mocowania. Drugi sposób oczywiście szczęki wewnątrz, czyli możemy coś ściskać na zewnątrz, tak? Czyli łapiemy w ten sposób, tutaj wewnątrz. Opcja trzecia, szczęki na zewnątrz, czyli rozpierając idziemy i wtedy łapiemy otwory, które są zrobione wewnątrz. I sposób czwarty to jest jeszcze taki pierścień. Ten pierścień, który był tutaj wcześniej nakręcany, teraz będę mógł stosować taki pierścień, który jest przykręcany najpierw do materiału na 4 śruby, a następnie nakładany tutaj na te szczęki. Szczęki się rozchodzą na bok. A, widzicie, jeszcze mylę się z kierunkami tutaj, widzę cały czas.
Tak, kręcimy w lewo, szczęki się rozeszły na boki i mamy ten pierścień złapany wraz z materiałem. Jest jeszcze jeden sposób, który również zamierzam wykorzystać. Szczęki są też tak wyprofilowane, że będzie można bez problemu łapać elementy kwadratowe, wkładając je tutaj, trochę trzeba otworzyć, wkładając tutaj w środek, o właśnie, i wtedy ten kwadrat nam się ładnie łapie. Oczywiście na końcu mam już wyznaczony wcześniej środek. Konikiem tylko dobijam do tego punktu środkowego i mam element zamocowany. To jest fajne i szybkie, bo z tego kwadratowego końca nie musimy nic trasować, nie musimy nic wiercić, tylko wkładamy, zaciskamy i gotowe. I to chyba na tyle dzisiaj. Dajcie mi się trochę tutaj oswoić i popracować na tym zacisku. I zapraszam Was na kolejny film, myślę, że już niedługo, o tokarce. Mam jeden projekt, który wymagał na pewno takiego uchwytu i znowu będzie z grubej rury. Zobaczycie. Nie będzie to miska. Będzie to coś bardzo, bardzo unikatowego, myślę, jak na tokarkę. Ale to już niedługo. Do zobaczenia. Dziękuję za lajki, bo wciskacie, widzę. Na razie, cześć.